Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni Wita. Słuchajcie, jak tam po tych waszych wszystkich słodkościach? A ja dzisiaj znowu wskakuję z przepisem na słodkości, ale to jest przepis, który możecie zrobić kiedyś, nie musicie dzisiaj. A może jednak jeszcze Wam brakuje trochę cukru. Także dzisiaj polecam Wam ciasto czekoladowe na parze z bitą śmietaną. Także będzie troszeczkę lżejsze niż takie pieczone w piekarniku, bo na parze. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Słuchajcie, promocja na Thermomix, bo pytacie, jest taka, że przy zakupie Thermomixa za 149 zł możecie mieć szatkownicę plus tą osłonę na noże z funkcją obierania. Także jak coś, to zapraszam. A my w międzyczasie bierzemy się za ciasto. Słuchajcie, rozpoczynamy, rozdzielamy jaja, białka od żółtek, 4 sztuki. Dalej lecimy, no, widzicie, buntuje się. <clears throat> Zakładamy motylek. No i teraz do suchego, czystego naczynia wlewamy te nasze białka. 4 sztuki, powtarzam. I do tego dajemy 50 gramów cukru. No i to nam się będzie pięknie ubijało na piękną masę. I ja zawsze to powtarzam, pamiętajcie, że naprawdę bardzo dobrze Thermomix ubija białka. Zaraz zresztą zobaczycie. Dobra, 50 jest. O, samo się odwala, widzicie? Jak fajnie. Dobra, ta szklanka już do mycia. Lecimy dalej. Ubijamy 3 minuty, obroty 3,5. Także macie czas na przygotowanie pozostałych składników. No i dobra, i lecimy szybciutko dalej, bo teraz tak, tą pianę musimy przełożyć do miski, tak? Standardowo ona musi odczekać swoje. Zobaczcie, no tak jest ubite białko, także proszę Was, nie mówcie mi, że nie da się. A jak coś, to proszę dzwońcie, piszcie, będziemy ubijać razem. Nawet na żywo się możemy połączyć na kamerce, żeby ubić białko. Dobra, zobaczcie, jest naprawdę pięknie ubite białko. Dobra. Zostaje Thermomix, nie musimy go myć, przełożyłam to. Teraz tak, do naczynia dajemy gorzkiej czekolady 125 gramów. Ja mam tu troszeczkę znaczy całą tabliczkę gorzkiej i trochę deserowej, jak już pewno zdążyliście zerknąć, bo leżała tak na wierzchu. Przesadziłam trochę. Dobra. 150, niech będzie. I do tego 125 gramów masła. Czy tu będzie, czy nie będzie, zaraz zobaczymy. Masło, słuchajcie, pokrojone na kawałki, więc u mnie jest tak rozpuszczone, że się samo, bo wyjęłam go wcześniej, samo się rozpuszcza, więc nie muszę go kroić na kawałki. Mam 100, ma być 125.
O, może tyle wystarczy. 140, dobrze, było czekolady więcej, więc będzie też więcej masła. No i lecimy dalej. To musimy roztopić. Roztapiamy to w 4 minuty, 70 stopni, obroty 2. I słuchajcie, ja w międzyczasie trzeba przygotować tą foremkę. Z racji tego, że będziemy to robić na parze, ja mam foremkę z kominem, bo niestety moja foremka, wszystkie foremki, które mieściły się tu, były idealne, porozdawałam. Więc wyciągnęłam swoje zapasy. Foremka z kominem będzie, musi to być taka foremka, żeby się mieściła do naszej waromy, no bo będziemy to robić na parze. Także jeśli macie taką 20 cm średnicę, będzie idealnie. Mój tort będzie z kominem, ale to nic, bo ja wykorzystam to miejsce z kominem, napcham tam bitej śmietany, także będzie przyjemne, spożyteczny, bo będzie więcej bitej śmietany. Dobra, niech to się robi, także szykujemy. Musimy ją nasmarować na pewno masłem. I nie wiem, co tam jeszcze, zaraz Wam powiem, bo tutaj mamy właśnie ten czas, żeby to... A, i opruszyć mąką, czyli natłuścić masłem i opruszyć mąką. I właśnie to ma być 20 cm. Moja jest większa, ale jest komin, więc to wszystko się wyrówna. No i dobra, jak już to nam się roztopiło, lecimy dalej. Zakładamy motylek do tej naszej czekolady. Jak pięknie to wygląda, czekolada z masełkiem. Dodajemy teraz żółtka i lecimy dalej. Dodajemy jeszcze cukier. 50 gramów cukru. Gdzie ten cukier? Tu. 50. Ja dodam, a nie, no dobra, niech będzie słodko. No tak, słodko, 60. Dobra, okej. Lecimy dalej. I teraz to ubić. Ubić 3 minuty na obrotach 3,5 i w tym czasie właśnie przygotowujemy tą naszą foremkę. Ja już mam natłuszczoną, wysypaną mąką. No dobra, wrócę do Was za chwilę. No i dobra, jak już mamy to wszystko przygotowane, tortownicę, zgarniamy te składniki kopystką. Powiem Wam, że to tak fajnie wygląda, taka masa czekoladowa. Oj, oj, oj. Dobra. I co dalej? I dodajemy do tego tak 100 gramów mąki. O, proszę, tu się przywala. 100 gramów mąki. Boję się, żeby mi się tu nie... No, 130. Widzicie, to jest po prostu, trzeba brać łyżkę i odmierzać. I do tego jedną łyżeczkę proszku do pieczenia. Znowu to wszystko będziemy sobie mieszać. Nie tara, tylko dalej. A, i do tego też dajemy ubite nasze białka. Tak? Ja muszę zobaczyć, czy bieżący krok. Dobra, tak jest. Ubite białka i dopiero teraz to będziemy wszystko mieszać.
Dalej mieszamy. 35 sekund, obroty 1. Zobaczcie, tak będzie szybciutko. Teraz tak, zaraz zdejmiemy motylek i będziemy już za chwilę wrzucać ciasto na parę. No i dobra, mamy to dalej. Zdejmujemy motylek. Powiem Wam, że pychota. Wygląda fajnie. Zdejmujemy motylek. I zobaczcie, tak wygląda. Musimy troszeczkę jeszcze przemieszać kopystką. Dobra, motylek mamy. I teraz musimy to przelać do naszej tortownicy. Proszę bardzo, tu jest moja tortownica. Z kominem będzie tort z kominem. Czy mieliście okazję robić tort z kominem? Dobra, słuchajcie, ja sobie tu to przeleję, bo ja się tak już zaczynam stresować, jak to będzie wyglądało i zaraz do Was wracam. No i dobra, już sobie poradziłam z tym. Umyłam w międzyczasie naczynie miksujące i motylek. I teraz dodajemy tu wodę, 600 gramów wody, bo będziemy to robić przecież na parze. Dobra, jest. Pokrywa. Dobra, niech się odhaczy, mi będzie elegancko. Dobra, dalej. No i teraz tak, nałożyć dolną część waromy. Słuchajcie, i tutaj na dół musimy nałożyć albo patyczki takie od szaszłyków, możecie też dać motylek, tylko że jest najlepiej jak macie dwa motylki, bo później będziemy ubijać ciasto. Chociaż to ciasto też, zanim będziemy ubijać jeszcze śmietanę, to ono musi się wystudzić, więc wtedy możecie sobie spokojnie użyć też motylka. No i ja tu daję na środek daję motylek, tu po boku dwa patyczki, żeby to nam ta para się ładnie cyrkulowała. Teraz wkładamy naszą tortownicę z ciastem. Słuchajcie, o, z racji tego, że troszkę tu się buja, muszę ją ułożyć, bo silikonowe to są właśnie o tyle fajne. O, patyczek się przesunął. Dobra. No i dalej. I teraz nakładamy pokrywę. Wiecie, tu o tyle jest dziwne, że zawsze te ciasta, które były robione na parze, trzeba było szczelnie owijać folią, a tu nie trzeba. Gotujemy 30 minut, Varoma, obroty 1, także macie ten czas, możecie przygotować kolejne składniki, bo potem jak już po tych 30 minutach, no to musimy to jeszcze 45 minut studzić, więc na spokojnie możecie sobie wypić kawę.
Kochani, ciasto upiekłam, takie wyszło trochę nieforemne, ale wiem, że jest w środku, bo tak już je przekroiłam, tylko nie chciałam przekładać, bo chcę Wam pokazać. Ono jest jeszcze ciepłe i się łamie, więc nie mam takiego pomysłu, jak je przełożyć. O, dobra, uda się, patrzcie. I żeby nie było, zobaczcie, ono jest w środku upieczone, nie ma zakalca. Także tu jest może tu ciupinkę, ale dobra. Teraz tak. Teraz robimy dalej. To nam się studzi, my ubijamy śmietanę. Ja wiem, będziecie krzyczeć za tą śmietanę, bo to nie... No zobaczymy, czy w ogóle się ubije. Udało mi się taką kupić, więc taką zrobię. Umyłam naczynie miksujące, umyłam motylek. Teraz będziemy zakładać motylek, bo będziemy ubijać tą naszą śmietanę. Dobra, założony motylek. I tu wlewamy 250 gramów śmietany, minimum 30%. I to jest śmietanka tym razem. Ja wiem, że zwracacie uwagę na to, czy to jest śmietana, czy to jest śmietanka. Tutaj mam śmietanka. Wiem, z kartonu nie jest taka jakaś najlepsza, ale udało mi się taką dostać, bo też już późno się zorientowałam, więc... Dobra, ja sobie tu wleję 300, bo chcę tak mieć tego dużo, słuchajcie. Mamy to i tu ubijamy. Do momentu uzyskania takiej ubitej śmietany. Tylko teraz tak, ile to będzie trwało, ciężko powiedzieć, bo śmietana śmietanie nierówna. Dobrze, już to wiecie na pewno. W każdym bądź razie ubijamy to na obrotach 3 i mniej więcej po minucie trzeba zatrzymać. Zresztą podejrzewam, że też będziecie troszkę słyszeć, jak tu zmienia się dźwięk. Tą śmietanę jak ubijemy, przekładamy do miski i chowamy do lodówki, bo jeszcze nie koniec. Słuchajcie, żeby Was nie zanudzać, ja przełożyłam już tą śmietanę do miski i zaraz ją schowam do lodówki. I lecimy dalej. Do naczynia miksującego wrzucamy 80 gramów czekolady gorzkiej. Patrzcie, idealnie, ale ja, dobra, zostawię tak. I do tego wlewamy 65 gramów znowu śmietany 30%. Ile to? 65. Dobra. No i, no nie tara, tylko dalej. I teraz to musimy rozdrobnić, więc będzie hałas, chociaż z tą śmietaną nie będzie chyba jakoś... Jest. Dobra, lecimy dalej. Zgarnąć kopystką i tu będziemy to podgrzewać. Ło, jak pięknie się nam ubiło, patrzcie. Kawałki czekolady w śmietanie, to już jest bardzo fajna sprawa.
Dobra. No i teraz rozpuszczamy tą naszą czekoladę w tej naszej śmietanie. Podgrzewamy przez 3 minuty, 50 stopni, obroty 2. Ja lecę z tą ubitą do lodówki i widzimy się za chwilę. No i dobra, mamy to już rozpuszczone, mam nadzieję. No. I teraz tak, słuchajcie, na ostudzone ciasto, ale jakoś tak mi się to tak nie, tego, nie wyszła mi taka polewa jak tam na obrazku, no ale dobra, zobaczymy, no. Na ostudzone ciasto musimy polać to, nie wiem, powiem Wam szczerze, że jakoś nie bardzo mi się to podoba, no ale dobra, no niech będzie taki jakby nasączone ciasto, tak? Taką czekoladą. Wydaje mi się, że to powinno być troszeczkę bardziej gęste, no ale jest jak jest. Oblewamy ten nasz blat. Widzicie, to wszystko wsiąka do środka. I na to kładziemy drugą część. Także pomalutku, pomalutku, bo część wsiąka, część się wylewa poza, no bo wiecie, tu ja mam tą dziurę po tym kominie. W takim razie będzie bardzo dobrze nasączone. I ja sobie zrobię chyba tak, że o, tu jest nalane. Położę tą drugą część i też ją sobie nasączę. I na to idzie nasza ubita śmietana. Ale ja chcę mieć bardzo dobrze nasączone, chociaż czuję, że to ciasto jest takie puszyste, słuchajcie, takie, no bo to jest na parze, tak, ciasto. Także ja tutaj sobie poleję. O, patrzcie, jak to pięknie teraz wygląda. Jak to wszystko wsiąknie, to będzie naprawdę super. Dobra, niech to sobie wsiąka. Ja tutaj lecę do lodówki po swoją bitą śmietanę. To będziemy nakładać jeszcze na górę, także poczekajcie chwilę. No i teraz tutaj tak to nie wsiąknęło mi, ale teraz na to nałożę naszą bitą śmietanę. Niech to jeszcze chwilę wszystko się połączy i za chwilę będziemy już próbować degustować. Ciekawa jestem, jak to ciasto wyjdzie. Ja chyba w ogóle je obłożę, widzicie, całą tą śmietaną, bo tak mi dużo tego wyszło. Bo oczywiście zrobiłam więcej, więc patrzcie. Zaczyna to fajnie wyglądać. No i na wierzch jeszcze dekorujemy naszymi wiórkami czekoladowymi. Także widzimy się za chwilę, niech to chwilę przestygnie, tak stężeje ta śmietana na tym cieście i będziemy już degustować. No i kochani, ciasto gotowe. No nie wygląda moje tak jak na tym obrazku, bo ta czekolada mi tutaj wypłynęła, słuchajcie. Ale znowu jak już je przekroiłam, no to wygląda tak. Także mam nadzieję, że będzie dobrze, trochę dobrze nasączone. Trzeba spróbować w ogóle, no bo śmietana jak śmietana. Ale samo ciasto mnie bardzo interesuje, bo ciasto zrobione na parze jest na pewno fajne.
I powiem Wam tak, nie dawajcie do śmietany żadnego cukru, tak jak w przepisie, bo cała reszta jest naprawdę słodka. I ta polewa właśnie też jest słodka, dlatego to wszystko naprawdę super się komponuje. Może jeszcze dlatego tak nie wygląda, bo wiecie, u mnie na szybko. Ja chciałam Wam jak najszybciej to pokazać jeszcze, jak się w tej lodówce to wszystko ostudzi, scali, będzie wszystko chyba w porządku. Także jeśli macie wskazówki jakieś dla mnie, to oczywiście ja na nie czekam. Póki co ciasto polecam. No może z małą jakąś modyfikacją, także podpowiedzcie, ale ciasto jako ciasto pieczone, zrobione na parze jest super. Pozdrawiam, życzę Wam miłej niedzieli i do zobaczenia.